Witam serdecznie, drogie wagi, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych wag? Jakież energie dla wagi? Waga wraca do przeszłości. Waga obwinia za przeszłość. Troszkę dużo wiadomości idzie do wagi, ale macie tydzień, kończy Wam się, przepraszam, kończy Wam się bardzo dobrze tydzień, drogie wagi. Aczkolwiek w kolejny wchodzicie z taką nutką, nutką postanowień, takich trochę nierealnych, ale, ale wchodzicie w taką nutkę. Powiem tak, energię macie taką, że tu są powroty, tu jest walka z przeszłością, tu jest wywalanie starych win, starych przewinień, tak, tak jakby partnera. Jeżeli macie za znak, z którym jesteście, znak powietrza lub jest to koziorożec, najbardziej mi się tu rysuje, albo wodnik, no to tutaj, drogie wagi, tutaj się sypie, tutaj jest lawina tego oskarżania, takiego oskarżania, a tak naprawdę nie wiadomo dlaczego, bo jest dziesiątka kielichów, jest gwiazda i jest koło fortuny. Czy nie powinno być, po prostu macie chyba taki nastrój w tym tygodniu, że macie ochotę się pokłócić, ulać, jak to się mówi, swojej żółci i przelać ją tutaj na, na, na swoich partnerów, jeżeli takowych macie. Jeżeli nie, to czujecie się bardzo dotknięte przez trygon ognia, niesamowicie mocno. To jest tak, jakby chciałyście to coś tworzyć. Tutaj chciały coś wagi tworzyć, miało być budowanie, a tutaj jest tylko walka i oczekiwanie i takie przelewanie z pustego w puste, tak w próż-, z próżnego w, w puste. Więc tak naprawdę, moi drodzy, ale idzie dużo wiadomości, dużo wiadomości, dużo wiadomości o znajomych z trygonu, słuchajcie, ziemi, z trygonu powietrza, z, z trygonu i powie-, no, ziemi i powietrza, gdzie poczujecie się zdradzone. Zdradzone tutaj jest tak jakby... Aż macie ochotę powalczyć, wykrzyczeć, tak jakby dosłownie od razu przekazać informację danej osobie. Powiem tak, drogie wagi, zostawcie to, bo poza tym macie piękne energie. Nie są to energie tak jakby szkodzące Wam w tym tygodniu, bo tu się pokazuje dziesiątka kielichów, jest tutaj dziesiątka kielichów. Troszeczkę, jeżeli jesteście romansowe, z tych romansowych lub z tych, które są wolne i romansują sobie, to tak jakby poczujecie się zdradzone przez osobę, z którą jesteście, z którą weszłyście w jakiś układ, ale za chwileczkę się budujecie, tutaj jest zbudowanie, Tylko tak jakby wielkim takim przeciwnikiem tego, co robicie, jest ogólnie, tego, co robicie w życiu, jest trygon ognia. Ale nie patrzcie na to, bo tutaj macie gwiazdę, to tak jakby wszystko zależy, drogie wagi, od was. Tutaj jest oczekiwanie, to jest niedobre, to jest niedobre w tym tygodniu, że wy czekacie na te wiadomości, wy czekacie, a nawet jak przyjdą, to wy nadal czekacie. Czekacie, biernie walczycie, czyli w domu gdzieś tam walczycie, ale nie wychodzicie do ludzi, nie walczycie o siebie, nie walczycie o to, co się wam należy, tylko tak jakby biernie zachowujecie bierną postawę waleczną, ale tylko w domu i waleczną tylko w ustach, ale do bliskich, tak? A tam, gdzie potrzeba, nie idziecie i nie walczycie. A szkoda, bo macie koło fortuny, ogólnie coś wam sprzyja. Drogie wagi, w tym tygodniu tutaj troszeczkę przyjdzie wam o to zawalczyć, pokruszyć kopie. Poczujecie się zranione, o tak bym powiedziała, poczujecie się zranione, ale macie gwiazdę i koło fortuny, więc tak naprawdę, drogie wagi, powinno wam latać wiele rzeczy kalafiorem, tak naprawdę mieć to głęboko w, w poważaniu, co mówią inni, bo tu są oszczerstwa, tu jest fałsz, tu jest kłamstwo, ktoś rzuca, tak naprawdę rzuca wam kłody pod nogi, ktoś was oczernia, taki to oczernia jasno, bo to jest jasno, bo tu są wiadomości, tak? Ja bym powie-, ja powiem tak, ja bym nawet nie pokusiła się, żeby schylać się do poziomu tych osób, tylko ruszyłabym właśnie za tą gwiazdą, bo ja bym powiedziała, że w pracy, jako w pracy, zielone światełko, gwiazdka, tu jest nawet wręcz pasja, praca z pasją i dziesiąty, mamy tutaj koło fortuny, czyli tak naprawdę los wam sprzyja, tak? W miłości, no to oczekiwanie, fałszywe wiadomości, oczernianie, jakieś plotki, no to bym, to bym sobie naprawdę odpuściła całkowicie, miałabym tego pokochana, miałabym to naprawdę głęboko w po-, poważaniu. Natomiast słuchajcie, pokazuje mi się, że wy będziecie walczyć, będziecie walczyć, będziecie dzwonić, będziecie kruszyć kopie. Po co? Po co tracić energię, drogie wagi? Jak macie tutaj, pokazuje mi się, że w tym tygodniu jest wielce prawdopodobne, że coś wymyślicie fajnego. Jest fajny jest fajny projekt, jest fajny pomysł, o który inni będą zazdrośni, tak? Bo to jest tak, jakby wy zostajecie wybrani, to wy jesteście na piedestale, to wam się coś dostanie dobrego, to jest to, na co czekałyście i jest to koło fortuny, czyli los wam sprzyja. Powiem tak, nie wchodźcie w energie niskie, tylko wyżej, budujcie się, bo to wam się, drogie wagi, należy. A jeżeli macie, tak jak mówię, trygon tutaj, trygon powietrza albo, to, albo macie koziorożca, no to lub wodnika, tak, no to powiem tak, mm, dajcie sobie z tym spokój, o tyle bym w każdej formie, o tak bym powiedziała, w każdej formie, bo są osoby zazdrosne i tutaj przyjdzie wam mało tego, jeżeli chcecie zachować, jak to się mówi, Zdrowy rozsądek, to uśmiechnijcie się, uśmiechnijcie się. Zacznijcie postępować tak jakby mm, bardziej cwano, bardziej energetycznie na zasadzie uśmiechnijcie się do takich osób, dajcie do zrozumienia, że wiecie, ale nie róbcie właśnie odwrotnie, nie dajcie tutaj tak jakby satysfakcji tym osobom, bo tu jest wymiana wiadomości, tak, to jest wymiana wiadomości, wymiana e, brudu, bo tu jest brud, ta siódemka mieczy i piątka buław to jest brud i jeszcze przy tym diabeł, ktoś was oskarża jawnie o jakieś romanse, o zdrady, dochodzi coś do domu, więc powiem tak, nie dajcie się temu, nie dajcie się temu, ale w bardzo subtelny sposób, taki znany wam, uśmiechnijcie się, nie, nie, nie powiem tak, nie kruszcie kopii o to, bo nie warto zniżać się do takich energii, aczkolwiek warto tylko powiedzieć, powiedzieć, że wiecie, że to są te osoby i odejść po prostu, zostawić to tak jakby zamieść, jakby to nie miało, takie osoby nie miały żadnego znaczenia w waszym życiu. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to tutaj mi się pokazuje kręgosłup, ale jednocześnie pokazuje mi się szyja. Coś się zadziewa z szyją, bo to jest takie oplecione i wręcz bym powiedziała, że to jest tak, jakbym miała patrzeć na lewa strona, mogę się mylić, bo karty są dualne, ale albo lewa strona szyi, czy tutaj aż do barku, czy prawa strona, bardzo mocno się tutaj za, w jakiś sposób za, zapisuje. Natomiast widzę, że waga w tym tygodniu bierze się za siebie. Waga widzi efekty tego, że wzięła się za siebie, tak? Bo to jest tak jakby inne spojrzenie na siebie. Nie wiem, czy to jest dieta, czy to są, czy to są jakieś zabiegi upiększające, ale będzie to miało bardzo ładny oddźwięk, bo robi to, z, mamy to w diabełku, czyli jest to pasja, jest to bardzo mocno widoczne, jeżeli chodzi o pannę. No i daje pannie spełnienie, tak więc tak to, moi drodzy, widzę. Ogrom wiadomości, koło fortuny. Powiem tak, w pracy nie powinno być źle. Jedynie są ludzie, ludzie, a ludzie to są tylko ludzie niestety. Jakoś tak szkoda, że jesteśmy tak uwarunkowani, że wieszamy na sobie psy, zamiast pomagać sobie, to sobie szkodzimy. To jest niestety w tym najgorsze, ale drogie wagi, tydzień należy mimo wszystko do Was, tylko nie zniżajcie się do poziomu innych osób. A jeżeli macie dać nauczkę takowymż personom, to bym powiedziała, że dajcie do zrozumienia, że wiecie, ale po, nie podejmujcie dalej tematu, tylko idźcie dalej, bo dla Was jest gwiazda, dla Was jest koło fortuny i ta dziesiątka kielichów. Nic się nikomu nie uda, prócz tego, że może Was wkurzyć i właśnie doprowadzić do tego, że będziecie się kłóciły, schodziły do poziomu danych jednostek, więc myślę, że nie warto, kochani. Do przodu, do przodu działać, do przodu. Tu jeszcze jest jakiś problem z nadgarstkami, z rękoma, ogólnie ze stawami ruchomymi, tak, także tak to widzę, drogie wagi. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej pa.